Witam wszystkich serdecznie na kanale Ekstremalnie Kryminalnie i zapraszam na pierwszy odcinek z cyklu Polskie Zjawy. A w dzisiejszym odcinku demony wodne, czyli rusałki i topielice. Kim były rusałki? Wedle religii Słowian, mimo miło brzmiącej nazwy, były one demoniczną istotą zamieszkującą pola, lasy, wzgórza, a w szczególności zbiorniki wodne od bagien po rzeki i jeziora. Dzielono je jednak na dwie grupy, te leśne i wodne. A jak wyglądały te ów rusałki? Ukazywały się zazwyczaj jako piękne, nagie dziewczęta z długimi, bujnymi włosami, które okrywały delikatnie ich ramiona. Mało kiedy pokazywały się jako starsze, brzydkie, a nawet odrażające kobiety. W wierzeniach ludzi w tej brzydkiej postaci pojawiały się dosyć często w regionalnych legendach na obszarach Podlasia. Natomiast w przeciwieństwie do typowych rusałek, te akurat nie zwabiały ludzi i miały być duszami utopionych starszych kobiet. Więc skoro nie wabiły, to co takiego robiły? Wedle opowieści wierzeń oraz zapisów etnograficznych, te kobiety po prostu prały chusty nad taflą wody. Nazywane były kozytki lub kazytki. Ale powróćmy do rusałek. W zależności od regionu Polski ich wygląd się różnił. Na wschodzie i południowej dziś Białorusi, a nawet na pewnej części Małopolski były one nagie. A te ubrane były w drugiej części Małopolski i w dzisiejszej części Bułgarii. Wierzono, że były to panny, które umarły przed zamąż pójściem. Natomiast na Rusi uważano, że rusałki to poronione dzieci, te, które jeszcze nie zostały ochrzczone. Jak się zachowywały? Śmiały się, śpiewały, pojawiały się właśnie podczas nowiu i były bardzo złośliwe wobec żyjących dziewcząt.
W ludzkich wyobrażeniach te pozornie piękne istoty były niebezpieczne, bo nie ograniczały się tylko do uprzykrzania życia żyjącym dziewczętom oraz straszeniu małych dzieci, ale głównym ich celem było zwabianie młodzieńców do swych bagien i innych zbiorników wodnych po to, aby uśmiercić ich poprzez obłędny taniec, załaskotanie lub po prostu utopienie. Rusałki były istotami, które się nie starzeją. A o co chodzi z tym tańcem? Ano o to, że jest taka legenda, że gdy przez wieś przejeżdżał ksiądz z sakramentami, to mimo iż dzwonił, aby tańczący usunęli mu się z drogi, nikt tego nie uczynił. Od tej pory wszystkie rusałki tańczą tak długo, aż zedrą sobie swoje stopy i wówczas, gdy zapada noc, nogi goją się, one młodnieją i zaczynają swoje polowania i wabienia. A po co? A tylko po to, aby ostatecznie wciągnąć w głębie i otchłań wodną oczarowanych nimi młodzieńców. Natomiast teraz przejdźmy do topielic. Kim były? W wierzeniach słowiańskich były również złowrogimi demonami zamieszkującymi zbiorniki wodne. Były natomiast to tak zwane samobójczynie, które utopiły się z rozpaczy lub zostały przez kogoś utopione. Przyjmowały różne formy, lecz najczęściej pozostawały przy wyglądzie, które miały w momencie śmierci. Jedyne zmiany, jakie w nich zachodziły, to jest to, że miały zawsze mokrą odzież i często były obrośnięte wodorostami. Do tego nabywały bardzo dużej siły. Były też topielice o specyficznych cechach wyglądu, takich jak zabarwienie ciała w kolorach sinym i zielonym, również o zielonych włosach i z czerwonymi wyłupiastymi oczami. Aby zwabić swoje ofiary, potrafiły również przyjmować różne formy zwierząt. Na przykład widywano nieraz pasące się nad wodą zagubione konie. Gdy nieostrożni młodzieńcy próbowali je dosiąść, te natychmiast gnały do wody, gdzie topiły swoje ofiary. Oczywiście wedle wierzeń te konie były zmienionymi topielcami i topielicami. No i z takich ciekawostek. Topielice były uznawane za partnerki topielców i aby uniknąć złapania przez topielicę, należało unikać kąpieli w dzień świętego Jana, w dzień świętego Piotra oraz w dzień wniebowzięcia Maryi Panny oraz w każdą niedzielę przed południem. Składano również ofiary. Były nimi kury, koguty, które się oczywiście topiło, lub utuczony koń, któremu smarowano głowę miodem i obciążano go dwoma ciężkimi kołami młyńskimi. Oczywiście jego też topiono. No i na dzisiaj byłoby to wszystko. Niebawem zapraszam na drugi odcinek. No i standardowo do usłyszenia.